Chwała Bogu. Witam Was wszystkich serdecznie tego dzisiejszego dnia. Pewnie co niektórym było trudno wstać, ale cieszę się, że jesteśmy tutaj. Witam także tych, którzy nas słuchają na wszelkich jakichś portalach, gdzie umieszczamy nasze kazania. Czym dzisiaj chciałem się dzielić? Otóż związane jest to troszeczkę z tym, co tam wyświetliłem. Otóż moje kazanie zatytułowałem bardzo podobnie, bo nazwałem je Nauka o słuchaniu serca. Nauka o słuchaniu serca. I zanim powiemy sobie o tej nauce, co to za nauka, chciałem właśnie nawiązać jeszcze do wczorajszego dnia troszeczkę. Tak dzisiaj nawiązujemy co chwilę do tego dnia. Więc troszeczkę poczułem się nieoryginalnie w tym kazaniu, ale chciałem nawiązać do tego dnia, ponieważ co wczoraj się dokonało? No, Marcin, Ewa, no, można powiedzieć, wyznali sobie miłość i wierność, tak? I uczciwość małżeńską. I ten akt małżeństwa jest na tyle oczywisty, że jeżeli ktoś bierze ślub, tak? To co między tymi osobami jest? Miłość, tak? Jeżeli decydują się żyć razem, to znaczy, że się kochają, tak? Miłość jest oczywista w tym momencie. Raczej nie wychodzi za mąż ktoś, kto się nienawidzi. Ach, nienawidzę cię tak nie, i wyjdę za ciebie, żebyś do końca życia miał ciężko. <laughs> Raczej tak się nie bierze ślubów, tak? Oczywistą jest, że... A może odwrotnie. Oczywiste jest, że oni wczoraj stali się jedno, dlatego, że się kochają, tak? Dlatego, że jest między nimi miłość. I wiecie? I pewną oczywistością powinno dla każdego chrześcijanina być jedna rzecz, o której pisze Paweł. Powinno to być coś oczywistego, coś, czego nie trzeba powtarzać. Ale coś, co niejednokrotnie powtarzał Paweł w listach. Ostatnio w ogóle ciągle przerabiamy na grupach środowych listy, krótkie listy i dzisiaj chciałbym się posłużyć jednym przykładem z takiego niedawno przerabianego listu. Jest to list do Tymoteusza, ale pierwszy list do Tymoteusza, który był przerabiany 2 tygodnie temu. I w pierwszym liście do Tymoteusza od 3 do 6 wersetu Paweł pisze tak. Gdy wybierałem się do Macedonii, prosiłem cię, żebyś pozostał w Efezie i żebyś pewnym ludziom przykazał, aby nie nauczali inaczej niż my.
I nie zajmowali się baśniami i niekończącymi się rodowodami, które przeważnie wywołują spory, a nie służą dziełu zbawienia Bożego, które jest z wiary. A celem tego, co przekazałem, jest miłość płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej, czego niektórzy nie osiągnęli i popadli w próżną gadaninę. Mowa tutaj o tym 5. wersecie. A to, co przykazałem, to miłość płynąca z czystego serca. Nieobłudna, tak? I z dobrego sumienia, z wiary. To są trzy takie kwestie, które porusza Paweł, a które dla każdego dzisiaj z nas powinny stanowić pewnego rodzaju podstawę i oczywistość, tak jak mówiliśmy to w przypadku ślubu. Oczywistym jest, że ci, co biorą ślub, się kochają. Oczywistym też jest, że w chrześcijaństwie najważniejsza jest miłość. I o tej miłości dzisiaj chciałem mówić. Dlaczego o tej miłości? Wiecie? Przerabialiśmy właśnie ostatnio te listy i największym problemem już tamtych chrześcijan było to, że gasła w nich miłość. Że ich chrześcijaństwo przestało opierać się na miłości. Podstawą podstaw, która powinna być w ich życiu, zanikała. Miłość zanikała. To, co robili na co dzień, czym się zajmowali, nie wypływało już z miłości. Źródłem tego, co robili, nie była miłość. Czym się zaczęli zajmować, mówi ten fragment? Sporami, baśniami, rodowodami, jakimiś historiami, dywagacjami nad różnymi rzeczami, które wywoływały spory. Można powiedzieć, zaczęli może się gdzieś mądrzyć, zaczęli badać jakieś rzeczy, tworzyć jakieś nauki. Widzicie, Paweł mówi tutaj, że zaczęli głosić inną naukę niż my. Inną naukę. Moje kazanie dzisiaj, jak na początku powiedziałem, zatytułowałem nauka o słuchaniu serca. Bo taką naukę głosił Paweł. A Paweł głosił naukę Chrystusa. Naukę o słuchaniu serca. To była podstawa chrześcijaństwa, o której ciągle wspominał Paweł, która nie mogła zostać zatracona, bo z tą nauką przyszedł Chrystus do człowieka. Abyś nauczył się słuchać serca. I mówię o tym ten piąty fragment. Przeczytajmy sobie go jeszcze raz. A celem tego, co ci przykazałem, jest miłość płynąca z czystego serca i z dobrego sumienia i z wiary nieobłudnej.
Z czystego sumienia, z dobrego sumienia. Bo mówiliśmy o tym na grupie. Czym jest sumienie dla każdego dzisiaj z nas? Czym jest? Jest pewnym wyznacznikiem tego, co w twoim życiu uważasz za słuszne i dobre. Co jest dobre. Jest pewnego rodzaju też drogowskazem, który dał człowiekowi Bóg. Taką rzeczą, której gdy słuchasz, to widzisz, że coś jest stosowne w danym momencie i dobre. Ale gdy do tego narzędzia włożysz miłość, to jest to narzędzie niezwykle dobre. Bo gdy kierujesz się w swoim życiu miłością, to twoje sumienie również się nim kieruje. To twoje sumienie podpowiada ci, co w twoim życiu powinieneś robić, aby było dobre, aby podobało się Bogu i aby służyło ku pożytkowi. Miłość. I znowu nawiążę tutaj do tego ślubu. Jeżeli Marcin kocha Ewę i czuje to, że ją kocha, tak? To robiąc coś, na pewno, może przyjdzie mu to szybko, przeanalizuje, jeżeli coś zrobi, wie, czy ją zrani, czy ją nie zrani. Jeżeli robi coś, to analizuje to, czy to przyniesie jej pożytek, a jeżeli w ogóle chcą coś robić, to chce robić coś, co sprawi, że ona będzie szczęśliwa, tak? Pokieruje się miłością. Gdyby znowu, przytoczmy, kierował się nienawiścią, to robiłby wszystko specjalnie, aby jej uprzykrzyć życie. Ale na odwrót robi to, co na pewno wie, że daje szczęście. Że będzie mogła być z nim szczęśliwa, że będzie mogła mieć w nim oparcie i wzajemnie. Będzie się kierował tym. Tak jak chrześcijanin powinien się kierować tym. W związku z tym sumieniem. I Paweł nie mówił o wielu innych rzeczach do Tymoteusza, jak i innych. Ale poddawał tą podstawę postaw, o której oni wszyscy zapominali. A o której mówił Jezus. Chciałbym, abyśmy sobie otworzyli ten fragment, o którym mówił Jezus. Aby go przypomnieć. Bo skoro mówię o Pawle, który głosił Jezusa i jego naukę, to chciałbym, abyśmy otworzyli sobie coś, co powiedział Jezus. Mateusza w 5 rozdziale, od 17 do 20 wersetu. Czasami ten fragment jest różnie rozumiany, ale mówi on właśnie o tym. Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków. Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić. Bo zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie. Ktokolwiek by tędy rozwiązał jedno z tych przykazań najmniejszych i nauczałby tak ludzi, najmniejszym będzie nazwany w Królestwie Niebios. A ktokolwiek by czynił i nauczał, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebios. A bowiem powiadam wam, jeżeli sprawiedliwość wasza nie będzie obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie przyjdziecie do Królestwa Niebios. Nie wejdziecie tam.
To są słowa Jezusa. One mówią o jednym. Niektórzy, gdy patrzyli na Jezusa, myśleli sobie, łamie wszystko, co może. Łamie każde przykazanie. Rozwiązuje przykazania ustawione od dawna. Wprowadza coś nowego, coś niezdrowego. Tak myśleli Żydzi i faryzeusze. Gdy widzieli, co robi Jezus, że jada tymi rękoma brudnymi, że w ogóle zachowuje się różnie, pije to i tamto, jest z tymi i takimi ludźmi, przebywa wśród pijaków, nierządnic i nie tylko. Myśleli, że on to wszystko łamie, a on co mówi? Ja nie przyszedłem tego wszystkiego rozwiązać, ale wypełnić. Ale co jest też ważne, czym wypełnić? Czego brakowało wtedy Żydom, a co było najistotniejsze w tych wszystkich przykazaniach? Była to miłość. Wypełnić to wszystko miłością, by to miało sens, co ty robisz. Byś to robił z sensem, a nie jako puste prawo, które wypełniasz jak jakąś ankietę. Abyś to robił z sensem. On to wszystko robił z sensem i sumieniem. On słuchał serca, gdy patrzył na człowieka. Słuchał swojego serca i tego chciał nauczyć wszystkich swoich uczniów, by słuchali serca wypełnionego miłością. Bo wtedy będziesz wiedzieć, co masz czynić. I wtedy te wszystkie przykazania wcale ci się nie będą okazywać trudne, ale praktyczne i pożyteczne. Dlatego on mówi, że żadna z tych rzeczy nie przemija i nie mówi o tym, a ci, którzy chcą rozwiązać jakiekolwiek z przykazań i tak nauczać, głosić taką naukę, że rozwiązujemy przykazania i nic dzisiaj takiego nie robimy. Wszystko jest nieważne. Ten będzie najmniejszy, mówi. Ale ktokolwiek by czynił tak, jak mówią te przykazania, będzie nazwany wielkim. Co powiedział Jezus do uczniów raz? Jeżeli mnie miłujecie, to
Moich przykazań będziecie przestrzegać.
przykazań moich będziecie przestrzegać. To jest ta zależność. Jeżeli kochasz, jeżeli słuchasz serca i patrzysz na tego Jezusa i mówisz, że Go kocham, to to wszystko samo się będzie uzupełniać, rozumiecie? To to, że będziesz chciał coś dla Niego zrobić, to zrobisz. To to, że Marcin chce coś zrobić dla Ewy, to zrobi. Coś dobrego. Będzie chciał ją szanować, będzie chciał jej pomagać, wysłuchiwać. Te wszystkie rzeczy tyczą się także twojej relacji z Jezusem i z innymi ludźmi. Jeżeli kierujesz się miłością, to będziesz chciał wysłuchać, szanować, pomagać i wiele innych rzeczy. Dla ludzi będziesz właśnie taki. I to powinno być proste. A nie tak, jak wprowadzali znowu tamci ludzie skomplikowane mnóstwo zasad i dywagacji.
Gdzie człowiek zaczynał się gubić, co on ma robić. Czasami jako chrześcijanie też tak mamy. Co ja już mam robić, żeby być dobrym lub zbawionym? Lecz zapominamy o tej właśnie podstawie największej. Kieruj się miłością, a zobaczysz. Patrząc na drugiego człowieka, patrz na niego z miłością. Przypomnij sobie te rzeczy, które cechują miłość i patrz tak na niego. I pomyśl sobie, co gdybyś zrobił źle, jak człowiek ten by się mógł poczuć. Co zrobiłbyś, gdybyś zrobił na odwrót? Na przykład mu nie pomógł. Na przykład go nie wysłuchał. Nawet jak ten człowiek mógłby się poczuć. I twoje sumienie będzie ci podpowiadać. Dobre sumienie. To jest podkreślone dobre sumienie. Nie takie sumienie, które mówi ci, co jest najlepsze dla ciebie, ale dobre sumienie, które mówi ci, co w danej sytuacji jest najlepsze, a nie tylko dobre dla ciebie. I to jest ta podstawa. Podstawa całego chrześcijaństwa, bo chrześcijaństwo jest nauką właśnie o słuchaniu serca. Jezus całe życie swoje na ziemi poświęcił i pokazał temu, co znaczy słuchać serca. Gdy przychodzili do Niego ludzie wyklnięci przez naród, co mógł zrobić? Jak choćby z tą prostytutką. Chwycić kamień i powiedzieć, chodźmy, zlejmy ją. Lecz czy ona nie miała winy? Czy ona nie robiła złej rzeczy? Robiła czy nie robiła?
Robiłam.
Robiła złą rzecz. Ale serce Jezusa i miłość do człowieka podpowiedziała mu, by dać jej szansę, by jej pomóc, a nie ją zlinczować. Dzisiaj masz wielu ludzi wkoło, którzy według ciebie zasługiwaliby na to, by dać im w łeb, albo w ogóle nie liczyć się z nimi. A miłość ci podpowiada co innego. Daj temu człowiekowi szansę i okaż mu dobroć. Jak myślicie, czym Jezus zmienił świat? Nie zmienił świata przykazaniami i mnóstwem zasad. On zmienił świat czymś, czego do tej pory nie było na ziemi. Zmienił miłością. Nikt do tej pory nie miał takiej miłości do człowieka jak On. Dlatego do dzisiaj każdy go pamięta. Choćby z tego aktu na krzyżu, że poszedł za kogoś na krzyż. Umarł za kogoś. Poświęcił życie. Coś, za co dzisiaj człowiek tak strasznie zabiega i o co się boi, że je straci. On to poświęcił. Całe życie przeszedł w miłości. Dlatego stał się tak wyjątkową też postacią. Bo całe jego życie było nacechowane miłością. I tego chciał dzisiaj ciebie uczyć i chce do końca. Patrz na drugiego człowieka, słuchaj serca. Patrz w swoje serce i wypełnij je miłością.
Największe i najważniejsze przykazanie. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, z całej myśli swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Dlaczego jak siebie samego myślicie? Bo dla siebie zawsze chcemy najlepiej. To teraz obróćcie to na drugiego bliźniego. Chcę najlepiej dla mojego bliźniego. Tak jak dla siebie. I Boga z całego serca. Ta jedna rzecz, ta jedna rzecz, gdyby kierowała twoim życiem, to zobaczyłbyś, jak łatwo byś mógł mieć w życiu. O ile łatwiej byś mógł mieć w relacjach z drugimi ludźmi. O ile łatwiej by ci przychodziło przebaczać. O ile łatwiej przychodziłoby ci pomóc komuś, mimo krzywd. Pamiętacie też niedawno, może jeszcze wspomnę słowo tutaj jednego z braci z Lubasza, który tutaj głosił. Tomek on był, dobrze pamiętam? Tomek. Tomek. On mówił, a nie, o tym mówił, przepraszam, Wojtek. Mówił o jarzmie. O lekkim jarzmie, który Jezus chce ci dać. Moje jarzmo jest lekkie i przyjemne. Bo gdy Jezus na to wszystko patrzył, to patrzył z miłością. Łatwo mu przychodziło coś zrobić. Rozumiecie? Łatwo. To tak jakbyś niósł powietrze, a drugi człowiek miał nieść 100 kg. Któremu będzie łatwiej? Ten, który niesie powietrze. Jezusowi było łatwo przez te rzeczy przechodzić. Dlaczego? Bo miał w sobie miłość. Jego jarzmo było miłe, przyjemne, lekkie, bo tym się kierował. Miłością. Słuchaj serca. Wypełnionego miłością. Amen.
Amen.